Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, jestem Alicja. W dzisiejszym odcinku recenzja tego oto magazynu LEGO Ninjago z minifigurką e, szkieletowego czarownika z płonącym e, berłem. E, jest to numer czwarty na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no i cena oczywiście piętnaście złotych. E, dostajemy tutaj także kartę e, dżunglowego Jaya, e, oczywiście limitowaną. E, no więc co, pamiętajcie o zostawieniu łapki w dół i subskrypcji, żeby nie ominął żaden odcinek. Teraz gdzieś wam się tutaj wyświetla animacja, może tu albo tu, nie wiem gdzie dam, nie wiem. <laughs> Więc co, ja już nie przedłużam i zaczynam to odpakowywać. E, mam nożyczki, bo ostatnio to nożyczek mam dwadzieścia tysięcy sztuk i wszędzie się walają, ale no. <laughs> Dobra, jakoś to trzeba uciąć. E, dobra. Widzimy się za chwilę, jak to już odpakuję. Chyba słuchajcie, odpa-, odpakowałem to jakoś tak od boku dzisiaj inaczej, nie wiem czemu, <laughs> ale tak jakoś ten, dobra, e, to już wyrzucę. E, no i dobra, oczywiście dodatkom się przyjrzymy później. Co? Chwila, moment. Słuchajcie, dostałem dwie karty i nie wiem, czy to nie powinna być czasem jedna? <laughs> Ciekawe. No, dostałem dwie karty limitowane. Dobra, nie wiem, czemu tak się stało. Bardzo to dziwne. Nie wiem czemu tak, ale dobra. E, przyjrzyjmy się magazynowi, dziwna sprawa. E, więc dobra, mamy spis treści. E, tutaj mamy e, tajemnica pewnej wyspy, czyli jakieś tam informacje. Mamy tutaj właśnie ten spis treści. Mm. Tutaj mamy właśnie coś o e, szkieletowym czarowniku. Jakieś łamigłówki. E, tutaj dalej też mamy łamigłówki. E, wyjście z mroku, czyli jakiś labirynt chyba. Mhm. Dalej mamy e, też jakąś tutaj łamigłówkę na odwróconej stronie. O co z tym chodzi? A to nie jest granie, to jest łamigłówka jakaś, tak, trzeba tutaj właśnie takie jakieś zadania wykonać. E, mamy reklamę magazynu Lego City. Mamy komiks e, dżung-, Dżunglowe życie. Mhm. E, mamy dalej komiks. Dalej komiks. E, tutaj ciąg dalszy na stronie dwadzieścia dwa. E, mamy tutaj e, wąska ścieżka, czyli e, jakaś też łamigłówka. Tak, łamigłówka, chyba jakaś gra, bo to jest Metastar, czyli chyba jakaś gra. E, mamy pierwszą część plakatu. E, tutaj mamy plakat z Kajem. Taki dżunglowy. No dosyć fajny ten plakacik. Tak się prezentuje. <clears throat> E, I mamy drugą część tego drugiego plakatu. E, mamy jakieś łamigłówki dwie kolejne. Mamy e, komiks część drugą.
Dalej komiks. Dalej komiks i tutaj ko-, komiks się kończy. E, mamy strażnicę amuletu burzy, czyli jakieś informacje. Mamy e, Dzika Pogoń na pełnym morzu, czyli zestawy z czternastego sezonu oczywiście. E, jakieś tutaj jeszcze łamigłówki. I tutaj e, no, rysunki fanów. Chyba, no tak, rysunki fanów. E, I zapowiedź następnego numeru, w którym będzie e, dżunglowy Jay e, z e, i plus kart, karta e, limitowana szkieletowy czarownik. Mm, czyli tutaj dostajemy kartę minifigurki, która będzie w następnym magazynie, a w następnym magazynie dostajemy kartę figurki, która była w poprzednim magazynie. No tak chyba. E, no więc ten, no spoko, będzie kolejny magazyn osiemnastego maja. E, Mamy jeszcze reklamę magazynu LEGO Star Wars, którego też była już recenzja na moim kanale, i z tyłu e, też e, reklamę LEGO Avengers z minifigurką Thora. Więc ja przechodzę do dodatków, no i te dwie karty, naprawdę to mnie zadziwia, czemu dwie. Chociaż nie, no zawsze się dostaje jedną, to nie wiem, czemu dostałem dwie, jakaś pomyłka pewnie. No spoko, więc jedną odłożę, bo są takie same, identyczne, no to przyjrzymy się tej pierwszej, e, czyli dżunglowy Jay, edycja limitowana, mm, tak on się prezentuje. E, I tutaj mamy jeszcze logo Lego Ninjago Trading Card Game. E, no i co słuchajcie, my się widzimy za chwilę, jak złożę tą figurkę, więc widzimy się za chwilę. No słuchajcie, ja już jestem i tak się prezentuje złożona już e, minifigurka. Jest to oczywiście szkieletowy czarownik, e, więc przejdźmy sobie do omówienia. Posiada on taką właśnie e, jeszcze taką no płonące berło, o, e, tak się ono prezentuje, dość prosto zbudowane z trzech elementów, z takim zielonym płomieniem. Ja to odłożę i omówimy sobie samą minifigurkę, która prezentuje się w ten oto sposób. Ma bardzo fajne nadruczki na torsie i no, nóżkach. Chyba mogę, no takie nóżki, no tylko że inne. <clears throat> Tak się te nadruki prezentują. No, takie właśnie takie szaty, tak to nazwę. E, z tyłu jeszcze nadruczki na e, pleckach. Mm, tylko czy mi złapie ostrość? O, tak się prezentują nadruczki e, na pleckach. E, główka, no to e, taka jednostronna. E, o, no i jeśli chodzi o maskę, no to jest to taka jednoczęściowa o, maska, tak ona się prezentuje. E, i ogólnie minifigurka fajna. E, tak ona się prezentuje. No i co słuchajcie, w tym odcinku to było na tyle. Pamiętajcie o stawianiu łapki w górę i subskrypcji, żeby nie ominął żaden odcinek. No i co, my się widzimy już niedługo. Trzymajcie się. Cześć!